Moi drodzy, w Wielki Czwartek rozpoczynamy świętowanie tych najważniejszych wydarzeń w ciągu roku. Rozpoczynamy Triduum Paschalne. Warto, żeby już od pierwszego dnia wejść w te wydarzenia całym sercem i nie przespać tych świąt. W Wielki Czwartek Chrystus ustanowił Eucharystię i kapłaństwo. Dlatego zapraszamy Was, żeby w tym dniu w sposób szczególny pomodlić się za księży, podziękować Chrystusowi za tych, których postawił na naszej drodze, którzy byli dla nas ważni, którzy coś zmienili w naszej wierze. Można też wysłać im jakiegoś es em esa, jakiś sygnał, że się za nich modlimy, że o nich pamiętamy. Jest to też dzień, kiedy Chrystus ustanowił Eucharystię. Dlatego zapraszamy, żeby w ciągu dnia razem z rodziną, razem z dziećmi obejrzeć razem jakiś film o Eucharystii, który nam przybliży ten temat. Wieczorem, zanim jeszcze zaczniemy oglądać transmisję mszy świętej, można usiąść razem do uroczystej kolacji, przy białym obrusie, przy lepszych daniach i, tak jak Chrystus, przeżyć ostatnią wieczerzę z najbliższymi. Można też odwzorować to, co Jezus czynił w wieczerniku, czyli na przykład umyć sobie nawzajem nogi, jako symbol naszej wzajemnej pokory i miłości do siebie nawzajem. Potem, po takiej kolacji, można symbolicznie na tym stole, na którym spożywaliśmy kolację, ustawić monitor, ustawić komputer, zapalić świecę i przeżyć mszę świętą w łączności z nami, w łączności z naszą parafią. Tak więc niech Wielki Czwartek będzie dniem, kiedy szczególnie dziękujemy za Eucharystię i za kapłaństwo Chrystusowi. Przeżyjmy dobrze ten dzień. Z Panem Bogiem!